Hej kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest ten wyczekiwany dla Was film. Ten, który tak zapowiadałam wiele razy i jeszcze go nie ma. Wiadomo, są wakacje i nie wszystkim się wszystko chce. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie. I przechodzimy do naszego dzisiejszego rozdania. Pierwszą niespodzianką, jaką dla Was mam, jest to zestaw dwunastu pędzli e, Naked trzy, tak jak to widzicie, Urban Decay. E, nie mam pewności, że czy jest to oryginalna paletka, czy nie. Jest to prezent, który dostałam. I z racji tego, że zamówiłam już sobie nowy pędz, zestaw pędzli, to chciałabym obdarować tym zestawem jedną z Was. E, jest to nieużywany zestaw. E, jak go otworzyłam pierwszy raz, to strasznie pachniał. O, widzicie, tak się prezentuje. Nie mam stuprocentowej pewności, czy jest ona oryginalna, czy nie. Mm. Już wam wyciągam pędzle. Pędzle wyglądają tak. Szczerze mówiąc, powiem wam, że ja tych pędzli nie będę w stanie odróżnić. O, jest to plas-, tu jest plastik, tu jest taki metal, aluminium. Woski są przyjemne w dotyku. Nie jest to taki materiał jak to, jest to o wiele lepszy materiał, także kochane, um, mam nadzieję, że ta osoba, która wygra w tym rozdaniu, się ucieszy. Jak widzicie, te pędzelki są zafoliowane w folii, żeby się nie uszkodziły. Powiem wam, że ja ogólnie nie lubię takich pędzelków podobnych do siebie. Wolę takie bardziej pędzelki, tak jak tutaj używam, mam, wiecie, że mam pędzelek z, z Real Technique, Avon, Primarka. Taki komplet był chyba trzy pędzelki, pięć pędzelków za pięć euro, pięć funtów. Te pędzle już są po pierwszym umyciu i jak widzicie, kształtu nie straciły. Yy, te pędzelki też są świetne. Powiem wam, że najbardziej mi przypasował ten pędzelek. O, jest to pędzelek do kresek. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Yy, tu jest kolejny pędzelek.
Też mały. Tu mamy pędzelek do nakładania cienia. Te pędzelki też mi się bardzo podobają. Yy, są bardzo małe i wygodnie z nimi będzie układać. Yy, są małe i bardzo fajnie będzie nakładać cień w oczkach łzowych i na dole powieki pod okiem. Bardzo ładnie kolory będzie można nałożyć. Także kochane. I tutaj są większe pędzelki. Jak widzicie, te dwa są bardzo podobne do siebie. I tu jest skośny pędzelek i prosty pędzelek. Te kształty bardzo mnie zaskoczyły. Ten kształt jest niespotykany nawet w... Ten kształt jest niespotykany w kompletach, także kochane, fajne są. I tutaj są pędzelki do twarzy. O! Tak się prezentują. Jest to chyba pędzelek do różu, do podkładu i do pudru. Yy, na start jak najbardziej ładnie się prezentują, nawet jak nie na makijaż, to możemy sobie postawić jako ozdoba. Mam nadzieję, że się któraś z Was ucieszy, jak dostanie taki zestaw. Na pewno u mnie na moim kanale będzie więcej zestawów różnych pędzli. Tak, tutaj jest ta ładna metalowa skrzyneczka. Jak Wam mówiłam, ten zestaw dostałam w prezencie i jak sprawdzałam na mm, internecie, to ten pędzelek do ust ma metalową obudowę i nie wiem, czy to jest oryginał, czy to jest podróbka, ale kochani, mam nadzieję, że nawet jak to jest podróbka, będziecie zadowoleni z tego prezentu. Kolejnym prezentem to już Wam wspominałam o tym, jest to paletka Revolution Makeup Forever London. Jest tu trzydzieści cieni i lusterko. Z jednej strony macie lusterko i w środku jest pędzelek do nakładania cieni. Gramatura jest szesnaście gram i kolory są takie.
Wrzucę Wam obok zdjęcie ze środka, tak żebyście wiedziały, co tam jest. E, ogólnie tą paletkę wzięłam, bo kupiłam jedną taką mojej siostrze i bardzo jej się podobała, mi też. I mam nadzieję, że Wam się też spodoba. Tu są takie odcienie na co dzień, tak że będziecie mogły stworzyć tą paletką fajny codzienny makijaż. E, jeżeli Wam się nie uda wygrać, abyście chciały, to nie martwcie się, będzie więcej takich rozdań. Kolejną niespodzianką dla Was będzie zestaw kolczyków z Primarka. Wzięłam dwa zestawy dla siebie, niestety. Postanowiłam, że to będzie troszkę za dużo jak dla mnie na jedną osobę i tak naprawdę to by wszystko leżało w pudełku i się kurzyło, później bym wyrzuciła, także chciałabym obdarować tym malutkim prezentem jedną z Was. Także kochane, mam nadzieję, że te kolczyki się Wam spodobają. Kochani, tutaj jest Wasza nagroda. Jak widzicie, nam się fajnie to wszystko sparowało, wszystko jest w odcieniach złota. Widzicie, jak Was szanuję, daję Wam samo złoto, także kochani, teraz przechodzimy do tego, co macie zrobić. Także e, zasady rozdania są takie. Każda osoba biorąca udział w moim rozdaniu powinna być moim publicznym obserwatorem Facebooka, e, kanału YouTube i mojego bloga, bo te wszystkie się łączą między sobą i chciałabym, żebyście tam byli, żeby Was tam nie zabrakło. E, dokładnie opisane wszystko będziecie mieli w regulaminie, który będzie na moim blogu. Pod tym regulaminem oczywiście zostawcie jakiś komentarz, uśmieszek, abym wiedziała, że go przeczytałyście. Na moim fanpage'u będziecie mieli zdjęcie konkursowe, które będziecie publicznie udostępniać, lajkować i komentować. Jak macie komentować, będzie wszystko opisane w regulaminie, ponieważ jestem świadoma tego, że jedna osoba może mieć na każdym kanale inne nazwy i tak, żebyśmy się szybko i sprawnie odnaleźli. Chciałabym, żebyście te wszystkie nazwy wypisali w komentarzu pod naszym e, zdjęciem konkursowym. Mam nadzieję, że te małe zasady nie zniechęcą Was do mojego rozdania i że pójdzie wszystko sprawnie i szybko. Ja nie wiem, rozdanie chyba będzie trwało jakieś dwa trzy tygodnie, to zależy od ilości osób, które będą brały udział w tym rozdaniu. Chciałabym, żeby było w nim jak najwięcej, także kochani, udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie i oczywiście zapraszajcie osoby. E, mam świadomość, że od otworzenia mojego kanału na YouTube e, jest tam parę osób, osób, które mnie wspierają. Jest mi bardzo miło. Jeżeli te osoby nie wygrają w tym rozdaniu, będzie następne rozdanie, także na pewno te osoby będą jakoś wynagrodzone za to, że są przy mnie, za to, że trzymają mnie na duchu, bo wiadomo, że nie zawsze wszystko wychodzi tak, jak człowiek chce. Pamiętajcie, że ja się uczę, że mm, zrobiłam każdy film, który Wam dałam, zrobiłam jak najlepiej tylko mogłam. E, tak naprawdę ogranicza nas tylko sprzęt. E, sprzęt to jest chyba największe ograniczenie e, youtubera i tym rozdaniem chciałam Wam, chciałam Wam podziękować za to, że po prostu jesteście przy mnie, że mnie wspieracie, także kochani, dziękuję Wam i chciałabym, żeby jak najwięcej osób e, brało udział w tym konkursie, w tym malutkim rozdaniu. E, nagroda będzie wysłana pocztą, oczywiście na mój koszt, także kochani, zachęcam Was. Mam nadzieję, że warto, że Wam się podobają te nagrody i na pewno będzie jeszcze więcej rozdań, ale to już mówiłam. Chciałam Was jeszcze zaprosić do mojej nowej grupy na Facebooku. Jest to grupa zamknięta, nazywa się ona Loteriada Kosmetyczna. Chciałabym Wam na tej grupie robić różne rozdania, sprzedawać kosmetyki, które będą oczywiście tańsze. Będą to kosmetyki z naszej polskiej drogerii kosmetycznej Mariza. I na pewno już znacie tą firmę i z Avonu angielskiego. Mówię z Avonu angielskiego, bo Avon angielski się bardzo dużo różni mm, Z Avonem polskim. Na pewno jeszcze Wam o tym coś wspomnę w którymś filmie, ale to jeszcze musicie zaczekać, bo to nie na dzisiaj. Także kochani, kończymy. Wiecie, co macie robić. Zostaje mi tylko pożegnać się z Wami. Bierzcie czynny udział w tym losowaniu i chciałabym, aby jak najwięcej Was w nim było. Także kochane, życzę Wam wszystkim powodzenia. Do zobaczenia, buziaczki. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa.